Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Retro. Słuchajcie, idę za ciosem i ponieważ ostatnio pokazywałem, jak przełączam numery stacji dyskietek przy pomocy przełącznika, który sobie dorobiłem, to dziś wykorzystam to praktycznie. Podłączyłem do Commodore sto dwadzieścia osiem, słuchajcie, S D dwa I E K. Będzie robił jako stacja osiem, stację wewnętrzną przepiąłem na dziewięć i będziemy, słuchajcie, grali. Jakiś czas temu jeden z moich widzów podesłał mi linka do tej oto strony i do gry Volley for Two. Tak? No i jest to nowa gra oparta na jakiejś starej arkadówce, na jakiejś starej siatkówce z osiemdziesiątego siódmego roku. Na DOSa to była gra. No i słuchajcie, najważniejsze jest to, że jest to gra na Commodore sto dwadzieścia osiem, tak? Drugą ciekawostką jest fakt, że gra obsługuje dwa monitory, w Commodore sto dwadzieścia osiem oczywiście, czyli gramy na monitorze, który obsługuje czterdzieści kolumn, a równolegle możemy mieć podpięty monitor osiemdziesiąt kolumn i tam będzie nasza tablica wyników. Ja oczywiście dwóch monitorów nie mam, a poza tym mój kabel na osiemdziesiąt kolumn uniemożliwia mi jednocześnie podpięcie drugiego monitora, ale za to nie umożliwia mi przełączania tych monitorów w trakcie rozgrywki, więc Wam pokażę, jak to wygląda na czterdziestokolumnowym i na osiemdziesięciokolumnowym monitorze. Sterować możemy joystickami lub klawiaturą. Możemy też, słuchajcie, jeżeli mamy odpowiednie rozszerzenie pamięci, to możemy tu, słuchajcie, coś pokombinować z powtórkami. Tak. No spróbujemy też sobie. Ja mam NeoRAM. Ciekawe, czy będzie w stanie zasymulować na przykład GeoRAM, tak? Dobra. No i tutaj właśnie mamy pokazane, co widzimy na poszczególnych monitorach. To jest to osiemdziesiąt kolumn, a to jest to, co widzimy na czterdziestu kolumnach. No i dobra, słuchajcie, wszystko wiemy. Zaczynamy, zaczynamy, słuchajcie, granie, można powiedzieć, tak? Mam odpalony mój komputer, słuchajcie, w osiemdziesięciu kolumnach, bo to też jest dość ciekawe. Możemy tą grę załadować zarówno z trybu osiemdziesięciu kolumn, jak i z czterdziestu kolumn, tak? Nie ma to większego znaczenia. No i ja sobie załaduję. Na początek załaduję sobie F B sto dwadzieścia osiem, czyli browser plików dla S D dwa I E K w wersji pod Commodore sto dwadzieścia osiem. Dobra, kamera działa. Jedziemy. No i spod tego browsera uruchomimy sobie już bezproblemowo naszą grę. Dobra, ja to mam chyba tutaj. Są różne wersje, w zasadzie na każdą stację dyskietek, to znaczy obrazy D sześćdziesiąt cztery, D siedemdziesiąt jeden, D osiemdziesiąt jeden. Ja ściągnąłem D sześćdziesiąt cztery, D osiemdziesiąt jeden, załadujmy z D osiemdziesiąt jeden.
Mm, dobra. No i teraz mi tu mówi, że jak przytrzymam, chcesz, yy, przytrzymam, słuchajcie, przycisk Commodore, to włączę jakiś tryb szybszego wgrywania. No dobra, i wgrywa mi się. Słuchajcie, zanim się tu pojawi na monitorze cokolwiek, to chwilę minie. Natomiast jeżeli teraz spróbowałbym się przełączyć na tryb czterdziestu kolumn przełącznikiem na moim kablu, to widzicie, że tu już jakiś obraz jest. No i tu już następuje jakieś tam ładowanie. I zaraz tu się powinny coś zacząć pojawiać, jakieś napisy. O właśnie. Czyli mamy tutaj takie napisy, kto grę zrobił. Natomiast w trybie osiemdziesięciu kolumn pojawia się taki napis, że na tym ekranie będziemy widzieć tablicę wyników. Dobra, na razie więc przełączmy się na tą stronę, czyli na ekran czterdziestu kolumn. W zasadzie będziemy grali właśnie na tym ekranie. No tutaj mamy oczywiście wszystkie niezbędne informacje, kto grę zrobił, komu należy podziękować. No ładowanie trochę trwa. Z chwilę będziemy musieli poczekać. Ja podpiąłem dwa joysticki, a w zasadzie joystick i mojego keypada. Gra jest na dwie osoby, tak? Czyli to trochę nie dla mnie, szczerze powiedziawszy, ponieważ nie mam z kim za bardzo grać. Nie ma opcji gry z komputerem. No taka śmieszna, zresztą to już tam widzieliście pewnie na obrazkach. Poczekamy, zobaczymy, jak się wczyta i zobaczymy, jak to będzie, będzie nam działać. Dobra, no ja oczywiście nie mam tutaj niestety żadnego dodatkowego wspomagacza w stylu JiffyDOSa niestety. Być może coś skombinuję niedługo, ale na razie jeszcze nie mam. No i będę musiał poczekać, to trochę trwa. No gra ładuje się w trybie sto dwadzieścia osiem i to jest bardzo ważna rzecz, bo większość doskonale, doskonale wiemy gier na Commodore sto dwadzieścia osiem. W zasadzie takie gry to były tam jakieś bardzo prymitywne tekstówki, natomiast to jest całkiem, gra z całkiem fajną grafiką. No i dobra, no i mamy Volley for Two, mamy jakieś demo, słuchajcie, gdzie mamy zaprezentowane, jak wygląda rozgrywka. Dobra, widzimy, że mamy też możliwość powtórek. O. Dobra. O. No i dobra, i słuchajcie, no to gramy. Co możemy ustawić? No oczywiście możemy wystartować grę, możemy ustawić kontrolo-, kontrolę nad grą, joysticki lub W S A D, tak, spacja i klawisze numeryczne. Dobra, ja zostawię joysticki. Trudność, high, low.
O, low zostawmy. Wall height, aha, wysokość, wysokość tej ściany, przez którą przebijamy, zostawimy też low. Jump mode, single, double, dash. Dash? Nie wiem, co znaczy dash. Dajmy może double. Side out scoring. No, jak wyjdzie, no, zostawimy wyłączone. Gramy, no dajmy sobie, aha, tak się nie da, trzy, pięć, do pięciu dajmy. Replays on, dobra, włączone. Rozszerzone powtórki, no zobaczmy. Czekajcie, ja spróbuję ustawić tu GeoRam. Zobaczymy, czy to mi coś da, nie jestem pewien, ale, ale zobaczmy. I muzyka w grze zostawimy. Dobra, no to startujemy. Słuchajcie, mamy dwa hop, chłopki, które będą grały. No, już widzicie, że nie za bardzo mi tu idzie. Mam jakąś, mam jakiś replay, ale nie wiem, czy to jest ten rozszerzony replay, czy, czy normalny. No, no jednak się nie da <laughs> w ten sposób grać. Dwoma joystickami na raz. Nie, nie ma mowy. Więc gra jest nie dla mnie, ale tak sobie myślę, że na taką jakąś zabawę imprezową, na jakiś zlot mogłaby być całkiem fajna. Graficzka całkiem fajna. Moglibyśmy zerknąć właśnie jeszcze na, mamy dwa dwa, na tą tablicę wyników, tak? Czyli na ten drugi ekran. O, widzicie, tak to wygląda. W tej chwili już jest trzy dwa, bo w międzyczasie tam się coś stało na tamtym ekranie. Co ciekawe, mogę się tu przełączać, mimo że nie klikam nic na klawiaturze, tak? Więc to jest tutaj przewidziane. No bo skoro może obsługiwać dwa monitory, no to musi nie brać pod uwagę jakby tego przycisku na klawiaturze, który przełącza, to musi być tam już zrobione programowo. No i dobra. I widzicie, że gra się skończyła, było do pięciu punktów, a nie, jest match point. cztery trzy, aha, bo pewnie trzeba wygrać dwoma. No, no dobra. Right wins, czyli ten po prawej wygrał. Fajne, tak? Jakbym miał z kim pograć, to może byłoby by to ciekawe w miarę, no niestety nie mam z kim pograć. Szkoda, że nie ma jakiegoś takiego trybu, mm, trybu, słuchajcie, gry z komputerem, tak? No ale pewnie już, już się nie udało go zrealizować. Dobra, no to taka szybka wrzutka. Pokazuje, że faktycznie S D T U na ósemce mi działa, no i można przełączyć stację na dziewiątkę i wykorzystać te nasze współczesne wspomagacze. Dobra, dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.